Superbet, sponsorem głównym GKS-u Tychy.
Na pewno żal nam dzisiaj tego przegranego meczu, żal nam tych sytuacji, które stworzyliśmy sobie w drugiej części meczu, żal nam też tej straconej bramki w taki kuriozalny sposób. Natomiast za mało dzisiaj też, trzeba uczciwie powiedzieć, zrobiliśmy, jeśli chodzi o kreowanie sytuacji. I tutaj mówię o pierwszej części tego meczu, gdzie nie zaadaptowaliśmy się odpowiednio do warunków i z tego powodu też możemy mieć jakieś pretensje do siebie. W drugiej części meczu już odpowiednio zareagowaliśmy na to, natomiast nie byliśmy dzisiaj chyba w stanie zdobyć bramki, byliśmy blisko, ale nam dzisiaj to po prostu nie wyszło. Dzisiaj się potknęliśmy, ale ta runda trwa dalej i na tym naszym celu, który mamy do zrealizowania, dzisiaj się potykamy, ale podnosimy się i po prostu walczymy dalej. Dziękuję.
Przede wszystkim pierwsza część meczu, jedna z lepszych, które pamiętam w naszym wykonaniu. Naprawdę fajnie się to oglądało, miło było popatrzeć. Brakło nam tej finalizacji, ale to naprawdę była fajna, fajna pierwsza połowa z naszej strony. Druga połowa, no cóż, jednak widać, że troszeczkę pewne rzeczy, które się wydarzyły w drużynie, pewne infekcje i tak dalej. Widać było dzisiaj to gołym okiem, że coś tam jednak, jakiś ślad to pozostawiło. Niemniej jednak przy tym całym wysiłku potrafiliśmy być na tyle zdeterminowani, skoncentrowani na to, żeby zdobyć jedną bramkę, a przede wszystkim nie stracić. I to jest najważniejsze i za to chwała drużynie, że te ciężkie chwile przetrwaliśmy i tak naprawdę wszystko przed nami.
Superbet, sponsorem głównym GKS-u Tychy.